Miałem przyjaciela, milionera. I nie był to producent papy czy makaronu, ale artysta, kompozytor. Jednocześnie nie znam bardziej nieszczęśliwego człowieka niż on. Bez przerwy narzeka. Za co się nie wezmę, nic mi nie wychodzi, stwierdził ostatnio na niedzielnym obiedzie. Andrzej, czy ty czasem nie przesadzasz? Masz piękną żonę, znakomitego syna, śliczny dom, pracę, samochód, psa, kota, ogród. Jesteś dzieckiem szczęścia. O co ci jeszcze chodzi? A, co ty tam wiesz? Marudził Andrzej. Żona gdera. A syn nie chce się uczyć. Pies linieje. Wszędzie są jego kudły. Kot drapie. Podrapał nową skórzaną kanapę. No, jest do wyrzucenia. Ogródek spróbuj pokosić. Komary gryzą, ja mam uczulenie na komary, potem mam spuchnięte ręce, jak mam grać? Wiesz co, Andrzej, a może ty pójdź do psychoterapeuty. On pogrzebie w twoim dzieciństwie, może na przykład znajdzie jakiś fakt, że miałeś trzykołowy rowerek bez siodełka w momencie, kiedy inni mieli samochody. E, daj spokój, byłem. To kazał mi do kota się uśmiechać, a nie tłuc go miotłą. No, <laughs> to idiota, no to jest, to jest naciągacze. A może tobie, Andrzej, potrzebne jest inne spojrzenie na świat. Inne spojrzenie na świat. Ale jakie? No może ciesz się. Ciesz się wszystkim, no. Ciesz się tym, że żona nie linieje, że pies się szybko uczy, a że syna nie trzeba kosić. Andrzej roześmiał się, śmiał się od ucha do ucha, dosłownie turlał się po ziemi. No niestety zakrztusił się makowcem, bardzo ciężko. Musiało przyjechać pogotowie i go reanimować. Od tej pory do listy swoich nieszczęść dodał jeszcze przyjaciela, który chciał go zabić śmiechem.